Dziesiąty Festiwal Wysokich Temperatur jest wydarzeniem artystycznym organizowanym przez Akademię Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Ideą festiwalu jest znalezienie wspólnej płaszczyzny między artystami tworzącymi z wykorzystaniem różnych technik, ale przy wysokiej temperaturze. Na festiwalu mogliśmy zobaczyć trzy działy: ceramikę, szkło, jak i metal. Festiwal kierujemy do twórców, studentów, jak i także dla publiczności. Wszystkie wydarzenia festiwalowe były bezpłatne, a uczestnicy warsztatów mogli zabrać swoje pierwsze dzieła do domu. Wszyscy, którzy odwiedzają nasz festiwal, mogą wziąć udział w przelicznych warsztatach, jak i pokazach oraz wysłuchać bardzo interesujących wykładów zaproszonych gości. Co roku staramy się zapraszać wybitnych twórców pracujących w danych technikach. Na festiwalu mogliśmy podpatrzyć, w jaki sposób pracują artyści z całego świata.